Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, w dzisiejszym odcinku z Inazuma Eleven Victory Road będziemy testować najlepsze trio, czyli trio yy, Byron, Torch i Gazel. Jest to najlepsze trio, jeżeli chodzi o Inazumę O G. Nie wiem, jak jest Go, ponieważ jestem, jeszcze, jestem już w połowie Chronostone'a. Yy, skończę, skończę w tym roku. Ogólnie zobaczmy sobie, jak wyglądają statystyki naszych zawodników. Tutaj mamy dwieście trzydzieści jeden kika na Byronie, maksymalnie możemy tyle sobie yy, nim zrobić. Normalnie, normalnie mamy sto, sto siedemdziesiąt jeden już na itemach. Gazel ma za to sto dziewięćdziesiąt dziewięć kika, więc Byron troszeczkę no, odstaje od takiego Gazela, a Torch, uwaga, ma dwieście piętnaście kika, czyli tak szczerze, Torch jest najlepszy. I bardzo mnie to cieszy, ponieważ według anime też mi się wydaje, że Torch, jeżeli chodzi o bycie napastnikiem, jest lepszy. Jeżeli chodzi o Gazela, to ma... Nie, Gazel jest we wszystkim od niego gorszy, co jest? Okej, ciekawie, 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 Torch jest najlepszy. Yy, dobra, więc ja sobie Torcha w sumie może przez... Albo nie, bo ziomek może grać Markiem, to jest bardzo częste. I okej, zagramy sobie po prostu takim składem, zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Może dajmy jeszcze Marka Evansa na bramkę, tak dla beki. Yy, no i okej. Zobaczymy, czy tym trio coś uda nam się zrobić. Cel na ten odcinek, strzelić chociaż jednym, ale najlepiej byłoby strzelić nimi wszystkimi. Lecimy. Wow, jak szybko wyszukał mecz. Ja muszę grać po prostu o pierwszej dwadzieścia siedem. Dokładnie tak, jest taka godzina, ja za cztery godziny wstaję. Jadę sobie na <laughs> Psy-, Psycho W W, nieźle, fajny nick. Yy, dobra, mam nadzieję, że ziomek mi tylko nie wyjdzie, ponieważ widziałem, że on jest w Gordzie, ale w sumie ranga nie gra. Znaczy, totalnie ranga nie gra, tylko mówię, no jak ja kogoś spotykam poniżej platyny, którą jest mega łatwo bić, to... Okej, Byron w ataku? Ciekawie, ciekawie, może będzie go jakoś przenosił, może to jest jakaś taktyka, może jakaś nowa meta, o której ja nie wiem, zobaczymy, widzowie. W ogóle strasznie u mnie wieje, więc jeżeli będziecie słyszeć jakiś szum, to przepraszam was za to, ale no nie mam wpływu na pogodę, chciałbym być, yy, nie wiem, yy, białym, białym Lego Ninjago i móc to, tą zawieruchę sobie, wiecie, ogarnąć, ale niestety nie jestem. Waiting for the other player, to się nigdy nie skończy.
Two days later.
Dobra, zaczynamy, widzowie, i zobaczymy, co tutaj przeciwnik do nas przygotował. Okej, już górna piłka, Axel. Yy, tutaj pewnie, pięknie, super, zatrzymana piłeczka. Podajemy sobie do środeczka do Byronga, podajemy, yy, Byrong, yy, podaj mi tutaj, dobra, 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 yy, możemy wrzucić na tego. No i będziemy od razu oddawać strzał, no i bardzo dobrze zostawiłem sobie Gazela na prawym skrzydle, ponieważ będę mógł sobie nim uderzać. Ej, mamy siedemnaście procent na Breacha, no tak, oni dają Breacha, let's go! Ej, dobra, ten skład, naprawdę, te, to trio może być niesamowite, ale to jest przekminione. Yy, Okej, podał, fajnie, już mamy na technikę. Albo jeszcze nie. O, nabiłem go, tak jest, tylko on teraz może wyjść. Ajajaj, dobra. To jednak nie wiem, czy jest dobrze. Wyjdzie. Nie, nie wyszedł, szacun. No to dawaj Byrongiem i go tu Rosie, bo to będzie kontrolować Marka Evansa. Fajnie, że położyłeś sobie zona, ale ja wciąż mam sześćdziesiąt do ataku, nie?
Ej, jakbym strzelił Byrongiem, to w sumie to byłoby... To byłoby mega z górki. Bo Byrongiem będzie najciężej strzelić. Tak jest, mamy gola Byron... Byrongiem, Byronem, przepraszam. Ja nie wiem, czemu ciągle ich mylę z... Jakby mega jest to dla mnie podobne. Byron, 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 Byron. Jakby, przepraszam, Byronem strzeliłem. Sorry, widzowie. Dobra, tutaj mamy Axela. O, pięknie go zatrzymałem, fajnie. Czy on nie ma itemów na nich wszystkich? Dobra, musimy sobie ponabijać Band Power. Fajnie byłoby jeszcze jakiegoś tutaj breacha zrobić, jeżeli mamy na to szansę. Podanie górne do Axela. Tutaj zio... Aha, użył Invisible Keepera. No dobra, to to nie ma sensu w niego strzelać teraz. Będziemy musieli, musieli wycofać sobie piłkę. Podamy sobie tutaj, cofamy piłkę do iSet. Czekamy, aż Invisible Keeper się skończy. Możemy sobie popodawać, będzie spoko. Dobra. Yy. No dobra, to było głupie. Myślałem, że się, że się przesunie. Yy, moje, dzięki, dzięki. Yy, dobra, kim teraz chcę strzelić? Dobra, to jak mam okazję, to podaj do Torcha, ale oczywiście Scrambler przegra na sześćdziesięciu procentach, ciekawie. Nie wiem jakim cudem. Dobra, odpalam sobie Free Front Jet Attack, żeby w tych scramblach tak nie przegrywać. Okej, dałem, dałem. Yy, prawo, nie, lewo, niestety. Yy, dobra, on będzie jakoś pewnie przerzucał, a nie ma do kogo przerzucić. No to... Musi wycofać piłkę. I set. Yy, zjumałem, mogłem użyć techniki, ale on ma dużo tension. Dobra, on może teraz taką techniką walnąć. No właśnie, mówię o tym. Supernowa, ale my w sumie to możemy też wyzerować. Ja też mam dużo na technikę, a niestety w tej grze, znaczy nie wiem czy niestety, w tej grze bardziej chyba y, obrona ma, jakby obrona jest silniejsza, bo z jednej strony obron- bronić jest się ciężko, ale no statystycznie yy, statystycznie wychodzi się na plus, nie? Tylko dlaczego nie mogę tu Castle Walla postawić? Nie mam pojęcia. Ogniste tornado pewnie jakoś na prawo poleci. Dobra, fajnie byłoby, jakbyście mi tu wrócili. Ja to mogę chyba wyzerować. A, on jeszcze, jeszcze jeden strzał. No dobra, ciekawie, ciekawie. Atomic Flare, mam nadzieję, że ja też zrobię Atomic Flare. Yy, daj mi zona, daj mi, znaczy daj mi Flame Fortress. Może ja to wyzeruję? Czekajcie. Sobie wyzerowałem. Nawet nie wchłonąłem murów, nie? Ale dobra, i tak to obroniłem bez wchłonięcia murów. To jest w ogóle... trzy tysiące na marku bez wchłonięcia murów, nie? Z Flame Fortressem samym. Dobra. On wybiegł za bardzo do przodu, nie wiem, czy to widzieliście. Dobra, mamy piłkę. Fajnie byłoby, jakbyś teraz podał tam do Gazera. Dobra, i, i spróbujemy oddać strzał Not Parked Impact. Ja no to będę mówił Mojang Zing. A, no bo... A nie, bo mówi Mojang Impacto. Jak nie zablokuje murem, nie zablokował, więc mamy gola, bo to jest te, y, kon... jednym punktem. Jednym punktem. Aż zakraszczę. Nie wierzę. Dobra, ale i tak musimy strzelić gazerem. O, co tu się dzieje? Aha, on tu jest? Czy go nie ma?
Halo? Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, nie, nieźle uniknąłem ślizgu. Gazet, weź się wystaw, proszę. Dobra, daszujemy. Nie odbieraj mi piłki, proszę. Dobra, mamy. Mamy gol gazerem, mamy gol gazerem. Jeżeli nie wyjdzie z meczu, to jeszcze Torch nam zostaje. Tylko Torch i mamy gora. Mamy gole tym trio. Jeszcze na Torcha jakby wszedł Breach, jeju.
With everything that's happened, the stadium's positively electric.
No nie, nie wierzę.
Shaken off.
Dobra, musiałem.
That pass isn't happening.
<laughs> Jak go gonię, nie? Jak mnie wyminął! Dobra, koniec pierwszej połowy, wygrywamy dwa do zera. Yy, no i teraz fajnie byłoby tym torczem jeszcze strzelić, tylko torcza trzymam. Zamienię chyba torcza z gazerem, wiecie, tak będzie najlepiej, bo ja często gram na prawo. Dobra, jeszcze ja zaczynam, fajnie. To może mod Fuji? Bo ten ziomek nie jest jakiś mega dobry w kiwki. Ogólnie zacząłem sobie ćwiczyć fokusy i szczerze nawet mi wychodzi. Chyba że mam po prostu taki dzień, no bo zacząłem od dzisiaj ćwiczyć, nie? <laughs> Waxing Moon, o nie, on ma przewagę teraz. No właśnie. To jest nowa meta technika, nie? Ale to musicie skład sobie po to zrobić i styl. Dobra, gdzie jest ten torch? On nie umie chyba bronić tych wysokich piłek, no. Tutaj by chyba wystarczyło być bramkarzem, nie? No, bo tutaj yy, długo, długo się zbiera do tej animacji. Mamy strzał za pięćset, jeszcze bridge. Błagam, niech ten bridge może wejdzie. No niestety nie. Dobra, strzał za pięćset. Yy, dalej musimy grać na torcha. Byron? Byron? Co ty? Aha, okej. Explosion? Niedobrze, niedobrze. Explosion może namieszać. Dobra, mamy go. Nieźle. Podajemy sobie do Rodrigo. Podajemy... Znowu wyszedł, znowu to zrobił. Dobra, chyba będę miał na technikę. Dobra, mamy technikę. Błagam, zrób tak z tysiaka, proszę. Weź strzel temu Markowi. Ale ta grafika jest piękna, jeju. A, dobra. Tylko Breach nas tutaj ratuje. A, jeszcze go tu handa break, to nie wiem nawet jak z Breachem. Ej, wszedł Breach? Ej, bo mi pokazywało, że to za dziewięćset była technika. Co jest? Ej, jak? Jak? Jak on tu przeszedł? Jak on się tu znalazł? Ej, tutaj ładnie cofnął, tylko to chyba gra mu cofnęła. Dobra, i szybka wrzutka na tego. Dobra, w ziemię, żeby nie było, że no masz. Mamy bramę, tylko żeby nie wyszedł, proszę. Nie wyszedł i mam zadanie za zaliczone, proszę. Jest, dziękuję, mamy to trzy zero, teraz to nawet jak wyjdziesz, to mogę skończyć ten odcinek. trzy zero, widzowie, tak jest, całe trio strzeliło gola, to jest najlepsze trio w tej grze. Ej, naprawdę, świetnie mi się gra tym tri triem.
Side in it at this point.
Ja też sobie mogę użyć w sumie technik. No, Lucky Fever. No to tak trochę unlucky. Ej, dobra, bo ja też robię jego błąd, że sobie wychodzę, za dużo sobie pozwalam, nie? Nie wiem jak, ale okej. Okay. Nie wiem, czy on mi to odbierze. Raczej mi tego nie odbierze. Dobra, pocofajcie mi.
Oh, so it's come to this.
Ej, to jest do zabrania. Jak teraz go otoczyłem... No dobra, chyba nie jednak. Okej, nie rozumiem, ale dobra, ja nie muszę rozumieć. Ale powiem tak, dzisiaj gra chodzi świetnie, mi się podoba. Gra dzisiaj chodzi spoko. O, nabiłem go. I jeszcze udało się wygrać Scrabla, fajnie. To może jakiś, nie wiem, a da się zrobić trio? Czekajcie, ale nie, bo my przed chwilą techniki użyliśmy. No ale w sumie tak podać, w sumie takie, no wiecie, o co mi chodzi. No i teraz podać do Gazera. Nie, to czekaj, jeszcze raz bym go kiwnął, tylko on mi pewnie teraz użyje. Nie zdążył, dobra. Mamy full tension? Mamy, no to tak, do Byrona. Teraz go tu Rosie do Torcha. No i mamy potrójny strzał, let's go!
Can they stop this?
No Torch nam nie uderzy techniką, bo cooldown, no ale zawsze uderzy, to jest coś. Jeju, jeszcze jaką mam pozycję do strzału. No to jest brama na stówę. Jeszcze Breach niech wejdzie, proszę, niech jeszcze Breach wejdzie.
Getting into defensive position.
Nie wszedł, ale i tak gol, cztery zero. Bo Fatiga mu dużo zabrała. Ale mi się wydaje, że już kiedyś z nim grałem. Nawet nie wiem, czy odcinka kiedyś razem nie nagrywaliśmy. No, ciekawe.
Riding high, and they've got their coach.
Dobra, robimy tak. Free front jet attack. Okej, nie zdążymy. Fajnie jeszcze byłoby Byronem użyć tej techniki jego. Co na czas? O, do, o to, no to mogło wejść. No, chyba wyszło nawet. <gasps> Kosę mu zrobiłem. Ale nie ma faulo, git.
Nearing the end of the second half.
Daj do Byrona, bo jestem ciekawy tej jego techniki.
A battle between a god and an
Heaven Time? A ona wymaga więcej tension, wow, jak dużo.
survive this showdown?
Ale jest silne.
I think the Earth will be just fine.
Dobra, teraz możemy użyć. Let's go. Byron. Mam nadzieję, że nie powiedziałem znowu Byron. Cześć, Rodrigo. Breach, proszę. A nie, zero procent to nie będzie Breacha. Boska ręka jeszcze, ajajaj. No to już koniec, cztery zero wygraliśmy. Ale naprawdę mega mi się grało. Ogólnie miałem dzisiaj dobry dzień, jeżeli chodzi o tą grę. Dzisiaj, no naprawdę spoko. Jakby ta gra chodziła tak codziennie, naprawdę byłoby fajnie. Dobra widzowie, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jest trochę krótszy niż moje pozostałe, ale cóż, czasami takie odcinki muszą być na daily. Siema.